Tup, tup, tup. Iha!
Siemanko, ja mam na imię Honorata, a dziś pokażę Wam instrukcję obsługi Mavica trójki. Ja mam tutaj wersję podstawową. Dzięki uprzejmości sklepu cyfrowe.pl mogłam nim polatać, mogłam się zapoznać z jego ustawieniami i jestem naprawdę pod wrażeniem. I w tym filmie instruktażowym nie będzie odpowiedzi na takie pytania, jakie najlepsze parametry będą do. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o parametrach obrazu, o montażu filmów, no to zapraszam Ciebie do moich kursów Filmowiec w 21 dni oraz Final Cut Pro bez tajemnic. Linki są w opisie. A my zaczynamy. No dobra, zaczniemy od samego drona. Tym razem jest opakowany w taki kaganiec, mi się strasznie kojarzy z kagańcem dla psa. Chroni tutaj nasze skrzydła, śmigła, chroni gimbala wraz z kamerą, więc jakby go wpakujemy do plecaka czy do torby, no to nie powinno się nic z nim stać. I on ma tutaj takiego klipsa, którego po prostu trzeba odhaczyć. Dobra, rozpakowuję go. I to wygląda w ten sposób. Jeżeli chodzi o jego zakładanie, to jest troszkę uciążliwe, przynajmniej dla mnie, bo skrzydełka mi się ciągle gdzieś tam motały. I najpierw rozwijamy przednie skrzydła w boki, no i tylne w tył. Z przodu mamy kamerę oraz gimbala i to, co tutaj jest nałożone, to jest to taki filtr zerowy, jest to po prostu ochrona dla samego obiektywu. Aby to ściągnąć, wystarczy chwycić za gimbala tutaj mocno, żeby nic nie uszkodzić i przekręcić w lewą stronę, czyli przeciwny ruch do ruchu wskazówek zegara. Ok, i tutaj już mamy dopiero faktyczny obiektyw, dwa faktyczne obiektywy, więc to jest po prostu warstwą ochronną, tym filtrem zerowym, który nic nie ma. Po zdjęciu tego filtra możemy dodać swoje własne, czy to od DJI, czy to od jakichś firm zewnętrznych. Aby założyć filtr, ponownie przytrzymuję stabilnie gimbala i po prostu go wkręcam w prawą stronę. W tych miejscach są czujniki. Czujniki również są tutaj w tych miejscach, w tych dwóch miejscach oraz w tych miejscach, no i też pod spodem oraz u góry. Więc dron jakby widzi wszystko wokoło. Jeżeli chodzi o slot na karty, no to jest on tutaj. Wystarczy, że otworzymy pokrywę, mamy tutaj slot na kartę microSD oraz połączenie USB-C. Po wciśnięciu tutaj w ten przycisk możemy zobaczyć poziom baterii. Aby ją wyjąć, wystarczy za te dwa tutaj klipsy chwycić i bateria się wysuwa. Wygląda w ten sposób. Żeby ją wsunąć ponownie, Dopasowuję ją do wejścia. Jak usłyszymy kliknięcie, no to znaczy, że już jest tutaj w porządku. Aby zdjąć śmigła, wymienić, wystarczy, że przyciśniemy tutaj te śmigła i po prostu przekręcimy tą obręcz. Żeby założyć tak samo, czyli po prostu dopasowujemy tutaj te gwinty, które są pod spodem do dziurek, które są tutaj i po prostu przekręcamy. Ja teraz te śmigło wszystkie zdejmę. Ok, jeżeli chodzi o spód drona, to tutaj mamy również światełka. One się zapalają, kiedy jest już ciemno, kiedy dron będzie lądował. Możemy je zmodyfikować, ich ustawienia, czy mają być włączone, czy wyłączone w ustawieniach samego drona. Dobra, a my sobie przejdziemy teraz do kontrolera, do pilota. Pilot w standardowej wersji wygląda w ten sposób, w tej najlepszej ma też tutaj ten dodatkowy ekran. Na dole jest wejście USB-C na ładowanie tego pilota, no i też są nasze drążki. Wystarczy, że je wyjmiemy i przykręcimy tutaj. Wtedy się włącza. Aby go wyłączyć, robię tak samo, klik i przytrzymuję, żeby go wyłączyć. I tutaj są tryby, mamy trzy tryby: Cine, Normal i Sport i są to po prostu tryby szybkości, prędkości poruszania się drona. Więc jeżeli chcemy jakieś super dynamiczne, szybkie ujęcia, no to wchodzimy na tryb sportowy. Jeżeli jakieś wolne, ten cały cinematic, no to wtedy tryb Cine. Tutaj jest przycisk Home, czyli powrotu do domu. Po kliknięciu w ten przycisk dron wróci w miejsce, które ma oznaczone u siebie na mapie jako punkt powrotu, punkt domu. To jest również przycisk do pauzy, dlatego tutaj jest taka znaczek pauzy. Do pauzy jednego z trybów, na przykład jakiegoś śledzenia, jakiejś sekwencji, quick shotów, timelapsów i tak dalej, więc tutaj możemy też tą sekwencję po prostu zatrzymać. Tutaj mamy przycisk do przemieszczania się między zdjęciem a filmem, więc możemy sprawnie do tego podchodzić już z pozycji pilota, a po drugiej stronie jest przycisk FN, czyli do funkcji. Od góry możemy zobaczyć spust migawki, czyli do kręcenia i do kręcenia filmów i do robienia zdjęć. Natomiast tutaj jest pokrętło do pochylania się i podnoszenia samej kamery. Tutaj jest miejsce na telefon. Wystarczy po prostu wyciągnąć tutaj tą półeczkę, tak jakby. Ona jest również anteną i dopiero tutaj w środku mamy już miejsce na kable. Ja mam obecnie podłączony kabel do iPhone'a, ale w zestawie było ich jeszcze więcej, więc można sobie tutaj przełączyć taki, którego się używa. I po prostu chwytam za jedną część, odplatam ją, bo tutaj jest podłączona druga część. Chwytam za telefon, najlepiej to będzie po prostu od góry Do kamery zawsze trudno. W porządku. No i już ten telefon leży. I aby latać tym dronem, musimy pobrać aplikację DJI Fly. I po wejściu w nią widzimy coś takiego, więc ja już włączę pilota. Jeżeli chodzi o instalację, no to po prostu trzeba robić to, co oni tam piszą. Wszystko to jest po polsku, więc tutaj bez problemu będzie można się odnaleźć. Pilota zawsze najpierw się włącza, tak uczą zresztą na szkoleniach pilotów. No i następnie włączamy samego drona, po prostu klikając tutaj w przycisk klik i przytrzymuję. On porusza sobie tutaj, właśnie wyda dźwięk, porusza śmigłami i zaraz powinna się aplikacja nam włączyć. Jak już widzicie, tutaj również są światła na każdym ze skrzydeł, więc ten dron też będzie widoczny gdzieś w ciemnościach. Te wszystkie światełka również możemy modyfikować. Dobra. Aplikacja się uruchomiła, więc klikam Go Fly. O, i teraz właśnie to wszystko tak wygląda. Ok, i tak prezentuje się nasza aplikacja. Zaczniemy sobie od lewej strony. Myślę, że to będzie najbardziej logiczne. I po kliknięciu w tą strzałeczkę tutaj po prostu wchodzimy do menu naszej aplikacji. Tutaj możemy też sobie wybrać, w jakim dronem latamy. Następnie jest napis See Mode i to zależy od tego, co mamy. I to zależy od tego, co mamy włączone tutaj na pilocie. Jeżeli ja się teraz przełączę na normal, no to tutaj będzie na górze N normal. Następnie mam tutaj ewidentny komunikat, słaby sygnał GPS. Nie jestem w bunkrze i tutaj nie wiem, czemu tego GPS-u nie ma. W każdym razie po kliknięciu w ten komunikat mamy tutaj różne ostrzeżenia. Ja jestem w specyficznej strefie tutaj lotów powietrznych, bo obok jest Oksywie lotnisko, więc tutaj mam odpowiednie komunikaty. Więc tutaj to zostawiam Wam jako osobom, które na pewno legalnie latają takimi urządzeniami i zdają sobie sprawę z różnych konsekwencji i prawa. Dlatego ja przejdę do pozycji Pułap Auto RTH. RTH, czyli Return to Home. I tutaj ja mam ustawione 85 metrów, ale każdy może oczywiście sobie ustawić różny pułap. I chodzi o to, że po prostu, bo jak dron gdzieś utraci połączenie i po prostu wdroży procedurę powrotu do domu, tak, czyli tą procedurę bezpieczeństwa, to on powraca w ten sposób, że tam gdzie jest, to leci do góry, potem leci na wprost i ląduje, czyli ląduje w domu, a leci do góry tyle, ile mamy ustawione w pułap auto RTH, tak? Więc jeżeli wiemy, że po drodze mamy jakieś budynki, nie wiem, przez wieś na przykład przelatujemy, albo są latarnie, albo słupy energetyczne, no to musimy ustawić tą wysokość na odpowiednią tyle, ile chcemy, aby ten dron się wniósł. I to jest bezpośrednio uzależnione też od tego, ile mamy tutaj w maksymalnym pułapie. Na przykład ja obecnie nie mogę już dać więcej niż 108. Jeżeli mój pułap dam sobie na 300, Niech będzie 237, no to wtedy mój pułap również do tej wartości jakby można podwyższyć, ok? Następnie mamy maksymalną odległość adekwatnie do wysokości, na jak daleko może nam dron polecieć. To jest taka kwestia bezpieczeństwa, to możemy ustawić sobie teraz od razu, to możemy ustawić sobie później. I na przykład u mnie jest tutaj 2480 metrów, ja nie latam na takie odległości, przynajmniej tym dronem nie latałam podczas tych kilku dni testów, więc tutaj nie ruszałam tej wartości. Dobra, wyjdziemy stąd, aby wejść do tego zielonego kółeczka 76 i to oznacza, ile tutaj jest procent mojej baterii. Jest 76%, tutaj nie ma procentów, więc może poziom jest po prostu 76. I te trzy pozycje, które tutaj są poniżej, są u mnie aktualnie na szaro. A to dlatego, że dron jest w stanie spoczynku, on nie leci. Jeżeli byłabym w górze, no to tutaj bym miała do powrotu do bazy, do wymuszonego lądowania, do wyładowania akumulatora. Po prostu mamy tutaj taką specyfikację, ile to mniej więcej czasu, na ile nam starczy baterii i takie tam. Sygnał RC jest to połączenie pilota, sterownika z samym dronem. Następnie mamy takie czerwone kółeczko, ono mi się kojarzy z takim kółkiem, kołem ratunkowym. I to są nasze czujniki. Jeżeli dron jest w stanie spoczynku, tak jak teraz, no to wszystko jest na czerwono. Jeżeli jesteśmy w trybie sportowym, no to też z tego, co się dowiedziałam, no to on jest również na czerwono. I tutaj po prostu mamy, tak jak wcześniej Wam pokazywałam, gdzie są te czujniki i one są wszędzie na tym dronie i to jest fajne. I po prostu mamy jakieś komunikaty, gdzie coś on wypatrzy. Następnie mamy taką satelitę na czerwoną i obecnie tutaj jest brak sygnału GPS, dlatego że on się łączy bezpośrednio z satelitami i na przykład jak jest mało tych satelit, wczoraj właśnie miałam taką sytuację, było ich chyba tylko 7, to po prostu czekałam, aż było wszystko wyłączone, dron był w stanie spoczynku i po prostu czekałam, aż podłączy się do sieci, wtedy to jest na pomarańczowo, później było już na żółto i na zielono. Jakieś też kolory takie, które no, są charakterystyczne dla strefy bezpiecznej, strefy optymalnej, strefy idealnej, co nie? Więc już jest warto też na to zwrócić uwagę z połączeniem, jak jest z połączeniem do satelit. Następnie mamy trzy kropki, to jest menu, do tego wskoczymy nieco później. I teraz przechodzimy znowu do lewej strony, mamy przycisk startu. Po kliknięciu w ten przycisk dron będzie startował. Będzie trzeba jeszcze tam chyba przytrzymać ten przycisk, ja tutaj wolę teraz nie próbować. I jak on będzie w locie, to wtedy będzie na dół, czyli żeby po prostu lądował. Aby włączyć drona, musimy te dwa drążki przechylić do siebie w dół, wtedy śmigła zaczynają się kręcić i potem drążkiem tym lecimy do góry. Natomiast żeby wylądować, po prostu klikamy, przytrzymujemy ten drążek w dół, żeby on wylądował. I to po prostu ten przycisk tutaj na panelu w aplikacji jest jakby, no wiecie, taką też opcją.
Poniżej mamy mapę, po kliknięciu w nią widzimy naszą mapę, ona też pokazuje strefy, w których jesteśmy. Możemy tutaj kliknąć w tą strzałeczkę i nam się pokazuje taki ala radar. I po kliknięciu tutaj w taką pineskę, mapę, pokazuje nam się mapa taka standardowa z Google Maps. Mamy przycisk N, czyli ten prawdziwa północ, tak, żebyśmy byli obróceni, jakoś tak to się chyba nazywa. Tutaj w tym rogu po prostu zwijamy tą mapkę, a po kliknięciu w tą mapę jeszcze raz, to po prostu w nią wchodzimy i teraz mamy podgląd na odwrót, czyli widać więcej mapy niż mojego kadru. I tutaj możemy sobie to oddalać i przybliżać, możemy zobaczyć, jak to wygląda po prostu. I w panelu po lewej stronie mamy jeszcze kilka opcji dotyczących podglądu tej mapy, czyli na przykład czy ma nam pokazywać jakieś strefy powietrzne, czy ma tutaj na przykład w tym samolocie nam pokazywać ryzyko kolizji, są jeszcze jakieś podglądy satelitarne, tak jak w Google Maps. Dobra, ja klikam w nasz podgląd i minimalizuję mapkę. I te wartości liczbowe mówią nam o tym, jak wysoko jesteśmy, jak daleko jesteśmy. H to jest high, D to jest dystans, czyli odległość. I tutaj możemy sobie zobaczyć, jak szybko się obecnie poruszamy, czy to w górę albo w dół, czy to w prawo lub w lewo, czy tam w przód i w tył. Idziemy teraz do lornetki. Lornetka jest trybem przybliżania. Jak lornetka jest pomarańczowa, to znaczy, że jest aktywna. I wciskając tutaj w tą opcję, i wciskając przycisk XXM, to możemy sobie ten materiał przybliżać. O proszę. I tutaj możemy przybliżyć to do chyba 28 razy, tak, do 28 razy. Tym, że to jest przybliżenie cyfrowe, tak, czyli korzystamy z tej matrycy, która jest tutaj w dronie i po prostu przybliżamy to cyfrowo. Dlatego tutaj możemy zobaczyć jakieś już babole, jakieś zniekształcenia, jakieś już niewyraźne rzeczy. Poniżej jest AF, czyli czy to ostrzenie ma być manualne, czy ma być ręczne. Ja wyjdę z tego trybu lornetki i włączę ten AF. Teraz mam MF. Po przytrzymaniu w ten przycisk MF możemy sobie tutaj wybierać dystans, odległość do ostrzenia, tak? Czy to ma być coś makro, makro reprezentuje tutaj kwiatek, a to, co gdzieś tam jest daleko, szerokie kadry, żeby wszystko było ostre, no to tutaj reprezentowane jest przez góry. W porządku. Taśma filmowa. Tutaj możemy wybrać sobie nasze tryby. Możemy wejść na przykład w tryb zdjęcia, po prostu klikając w zdjęcie, tryb wideo. Mamy tutaj również Master Shot, to jest chyba nowość z tego, co kojarzę i to jest po prostu seria, tutaj dron nie jest w locie, więc nie może wejść w ogóle w to. Master Shot polega na tym, że chyba przez tam minutę albo 2 minuty dron lata i wykonuje różne zdjęcia wokół ciebie. Warunkiem jest, że ty musisz stać w miejscu i wtedy on cię oblatuje, podlatuje do przodu, jakoś cię wiesz. I w ten sposób po prostu dron za ciebie wymyśla ujęcia. Ty sobie stoisz i się wdzięczysz <laughs> do tej kamery a ona ciebie ogrywa na różne sposoby. Całkiem spoko, jak się nie ma do to pomysłu, tylko też fajnie jest, żeby mieć jakąś przestrzeń wokół siebie, no bo on tam będzie jakieś piruety robił, w sensie jakoś obkrążał czy coś takiego, więc żeby nie było po prostu jakichś problemów w postaci, że będzie musiał wymijać przeszkody albo coś takiego. Następnie jest Quick Shot, z tego co pamiętam, tak, funkcja dostępna wkrótce. Mamy hyperlapsy, czyli po prostu, o, nawet jest pokazane, co to robi, czyli po prostu seria zdjęć, na przykład jak chcemy jakieś niebo chwycić, chmury i tak dalej. Mamy też funkcję panoramy, która będzie dostępna wkrótce. I w tym filmie nie będę wchodziła w takie szczegóły, jak zrobić hyperlapsa, jak zrobić master shota, po prostu informuję Was, gdzie co jest i co robi. Jeżeli chodzi o testy, no to jeżeli chcecie, no to napiszcie w komentarzach, czy coś takiego by Was interesowało. Dobra, ja sobie wrócę na górę, tutaj do wideo i nam się otwiera dodatkowa ta zakładka, gdzie mamy normal oraz ruch spowolniony. Wtedy tutaj w ruchu spowolnionym nam się zmienia rozdzielczość poniżej na 4K i 120 klatek do kręcenia, więc całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o zdjęcie, no to po prostu tutaj również mamy pojedyncze, seria zdjęć, możemy jakiś timer sobie ustawić, więc takie rzeczy jak w typowym aparacie. I aby rozpocząć kręcenie, wystarczy kliknąć ten przycisk tutaj i tak samo w trybie robienia zdjęć wystarczy przycisnąć biały przycisk, wtedy robi zdjęcie, cyka zdjęcie, jest taka obręcz się robi i to znaczy, że się zrobiło zdjęcie. Natomiast po wejściu w ten przycisk z przyciskiem play wchodzimy do naszej galerii. I teraz tutaj mamy zakładki podział na wszystko, zdjęcia, filmy, wideo, ulubione, bo jeżeli wybierzemy sobie jakieś zdjęcie, to ono się oczywiście otwiera w podglądzie. Mamy komunikat tutaj na górze, że podgląd jest w niskiej rozdzielczości. Spoko, mamy datę, kiedy to zostało zrobione. Po prawą stronę mamy serduszko, więc jak kliknę dodaj do ulubionych, no to on powinien to dodać do ulubionych. Dodało się. Przycisk ze strzałką w górze zapisuje te materiały. Na dole jest przycisk ze strzałką w dół i tutaj możemy na przykład pobrać sobie gdzieś na telefon. Ikonka kosza wywala. Ja się cofnę, bo możemy włączyć sobie również tryb z ptaszkami, czyli po prostu tryb zaznaczania. Tutaj jeszcze mam mnóstwo komunikatów i mogę sobie zaznaczyć w ten sposób te materiały i mogę je masowo albo polubić, tutaj serduszko, pobrać, gdzieś wyeksportować albo wywalić. Ok, ja to odhaczę. I co ciekawsze, po kliknięciu w przycisk utwórz, oj, tutaj, wchodzimy do takich szablonów i tutaj możemy sobie po prostu stworzyć jakiś taki szybki filmik. Ja w to się nie bawiłam, szczerze powiedziawszy, ale myślę, że coś takiego no, ułatwia mega, mega sprawę, zwłaszcza że możemy od razu z pozycji telefonu to, wiecie, zmontować jakiś fajny klip i mamy jakieś urywki, nie potrzeba nam do tego profesjonalnego programu montażowego, tylko takie coś w telefonie, aplikacja.
Są szablony darmowe i tutaj mi pokazuje, że jeszcze mogę mieć Pro, czyli płatne. Tam pewnie trzeba wykupić dostęp do tej aplikacji płatnej. Żeby wyjść z tego podglądu, to klikamy strzałkę cofającą się. I poniżej w dolnym prawym rogu mamy parametry naszego materiału. Teraz jestem w trybie zdjęć i jak sobie kliknę wartość tutaj RAW, to mogę sobie ustawić, czy to ma być JPEG, RAW, jaki format. Mam również informację o pamięci. Ta pamięć po lewej stronie ze strzałeczką jest to pamięć tego urządzenia, w sensie drona. I tutaj mam pokazane, ile nam zostało tej pamięci. Ja wyjdę stąd, klikając po prostu gdziekolwiek indziej. I jak kliknę sobie na przykład tutaj w parametry obrazu, na przykład 1/60, to wtedy wchodzę w ustawienia tego ekspozycji mojego obrazu, tak? Jak kliknę auto, to wtedy mi się odblokowuje funkcja automatyczna, bo jak jest na pomarańczowo, to jest aktywna. I teraz ja sobie sama mogę ustawić, jakie to zdjęcie ma mieć, na przykład ISO. Może mieć 200, bym chciała, żeby migawkę też mogła ustawić, więc dam sobie na przykład migawkę na 1/320. Więc tutaj możemy sobie ustawiać dokładne parametry takie, jakie chcemy. To wszystko zależy oczywiście od pogody, od tego i to wszystko oczywiście zależy od warunków, które mamy na dworze czy w pomieszczeniu, o ile latamy w pomieszczeniach. Wyjdę stąd. Dobra, po kliknięciu w przycisk Pro możemy zmieniać te ustawienia na automatyczne. I tutaj wtedy przy automacie mamy tylko do dyspozycji ustawienia EV, jaśniej, ciemniej. I tak samo jeżeli wejdę w tryb zdjęć i tutaj kliknę w auto albo na zmianę w Pro, to wtedy te ustawienia będą z jednej na drugie przeskakiwały. I to, co ja zauważyłam podczas tych kilku dni użytkowania, że nieraz to się jakoś blokuje. Próbuję wcisnąć przycisk Pro i nie wychodzi. Jest napisane, że w tym trybie nie jest to możliwe. No i po prostu kilka razy przeklikam się między zdjęciem a filmem i wtedy już działa. Nie wiem, skąd to wynika, ciężko jest mi określić to. W każdym razie jest to do przeskoczenia. I jeszcze jeden problem, na który się napotkałam, no to miałam włączoną lornetkę, jak pierwszy raz to włączyłam drona, nie wiedziałam jeszcze, o co chodzi z tą lornetką i wtedy tutaj też nie mogłam kliknąć w ustawienia automatyczne, czy też ustawienia auto. Po prostu od razu były ustawienia automatyczne i dla filmu, i dla zdjęcia. Nie mogłam ich w żaden sposób edytować. O właśnie, były tylko jakieś kilka tutaj pozycji, tak jak teraz możecie zobaczyć i byłam pewna, że moja karta jest za wolna, no ale po prostu miałam włączony tryb lornetki. Dobra, wskakujemy w ustawienia tego drona. Pierwsze jest bezpieczeństwo i tutaj Chodzi o jakby w pierwszej pozycji wspomaganie lotu i mamy tutaj trzy opcje: bypass, brake i off. I bypass polega na tym, że jak tak jak rysunek też przedstawia, dron leci i widzi przeszkodę, to on ją zgrabnie wyminie i potem wróci na tor lotu, którym leciał. Brake to po prostu zatrzyma się przed tym obiektem. No i off, tak jak przedstawia grafika, wleci w niego. Ja zostawiam bypass, jeszcze nie było takiej sytuacji, żeby on to użył, bo latałam w miarę pustych przestrzeniach. Następnie mamy wyświetlanie mapy radaru. Więc po włączeniu tej funkcji tutaj jest napisane, że ta mapa radaru wykrywania przeszkód będzie wyłączona. Następnie mamy zabezpieczenia lotu, jest to ten maksymalny pułap, odległość i auto RTH, czyli to jest to, co mieliśmy o tutaj, w standardowym start dozwolony. Kliknę w start dozwolony. Wcześniej tam chyba był komunikat, że nie ma połączenia GPS. Więc ponownie możemy jakby te ustawienia dopracować sobie swobodnie z pozycji ustawień. Następnie mamy zaktualizuj bazę, czyli kiedy dron leci, no to po prostu możemy w miejscu, w którym stoimy, zaktualizować to nasze miejsce home, tak? Czyli na początku byliśmy w innym miejscu, teraz jesteśmy, nie wiem, 500-600 metrów dalej, no to głupio, żeby dron leciał na tamto pierwsze miejsce, skoro my już jesteśmy hen, hen daleko, więc to miejsce lądowania możemy sobie zaktualizować. Czujniki, kompas, IMU, kalibrowanie. Tutaj nie wchodziłam w ogóle. Mamy informację o akumulatorze, czyli o baterii naszej. Następna pozycja to są LEDy. Dodatkowe LEDy to prawdopodobnie będzie chodziło o te pod spodem, czy je włączyć, czy wyłączyć. Ja mam na auto, czyli on sam jak jest ciemno, no to wtedy zdecyduje się, żeby je włączyć, żeby wiedzieć, gdzie ląduje, żeby te czujniki faktycznie działały. LED na przednim ramieniu drona, no, czyli pewnie będzie chodziło o te. Możemy włączyć albo zostawić w trybie automatycznym. Zostawiam automatycznym. Pozycja znajdź drona pokazuje nam jego lokalizację. Tutaj byłam wczoraj, więc jakieś ma dane z wczoraj. Są następnie ustawienia zaawansowane. Tutaj szczerze powiedziawszy nie wchodziłam, nie badałam aż tak tego dogłębnie, więc nic jakby nie przeszkadzało mi podczas tych lotów próbnych, dlatego nie miałam potrzeby, żeby tam wchodzić. Idziemy do zakładki sterowanie i tutaj możemy wybrać jednostki. My mamy metry oczywiście w Polsce, gimbal może być tryb śledzenia albo tryb FPV. Czyli tutaj chodzi o to, że jeżeli jakoś szybko skręcamy, to w trybie śledzenia to ten gimbal jest prosto, powiedzmy, że to jest gimbal. A jeżeli mamy FPV, to wtedy będzie jakby ten horyzont się przekrzywiał po prostu.
I takie ujęcia są fajne, zależy właśnie od koncepcji, od ich przeznaczenia. Ok, następnie mamy kalibracja gimbala i zaawansowana kalibracja gimbala, więc jeżeli coś Wam nie będzie szło gładko, no to myślę, że tutaj warto będzie zajrzeć. Jeżeli chodzi o kalibrację gimbala, to jest tutaj instrukcja. Natomiast w zaawansowanych ustawieniach gimbala mamy do wyboru slidery typu jak szybko ma, wiecie, się przechylać i tak dalej. Wchodzimy do zakładki kamera i to właśnie tutaj możemy wybrać sobie format naszych materiałów, czy ma być to MP4 czy MOV. Następnie mamy zakładkę pozycję kolor, czy to ma być D-Log, czyli ten profil płaski, czy normalny. Format kodowania standardowy H264 czy H265. Przepływność wideo VBR, CBR. Antymigotanie, jeżeli coś będzie migotało w obrazie, no to warto jest spróbować tutaj ustawić albo na 50, albo na 60. Mi nic nie migotało, to zostawiam na auto. Ok, zejdziemy sobie na dół i tutaj mamy takie fajne rzeczy jak histogram, czyli możemy widzieć, jak, wyjdę stąd, jak jest ułożone światło w naszym obrazie. Wrócę. Mamy ostrzeżenie o nadmiernej ekspozycji, więc jeżeli coś będzie za jasne, zaraz spróbujemy tutaj to zrobić na ISO. O, no to pojawia się zebra po prostu w obrazie, ok? Możemy też włączyć siatkę, czyli ten podział standardowy, jakiś złoty podział, X-a możemy włączyć, żeby tylko środek było widać w ten sposób. Też całkiem fajna sprawa. Poziom, szczyt. Chodzi o peaking po prostu. Więc jeżeli wybiorę wysoki na przykład, niech będzie, i jeszcze włączę ostrzenie ręczne, bo dopiero wtedy to jest widoczne, no to możecie zobaczyć takie czerwone kropki i to oznacza, że te elementy są ostre. Ja włączę tryb ostrzenia automatyczny i wyłączę ten poziom peakingu. Balans bieli, czy to ma być automatyczny, czy ręczny, możemy sobie wybrać wartość kelwinów oczywiście, dostępne miejsce na karcie i na pamięci wewnętrznej urządzenia. Możemy synchronizować pobieranie tych plików z naszym albumem, czyli po prostu będzie tam to dopychało, ja tego nie chciałam mieć włączonego. I mamy nagrywanie plików cache, czyli takich kopii zapasowych. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to ma służyć jako kopia zapasowa, czy po prostu jako kopia podglądu, żebyśmy mogli sobie oglądać materiały w zaniżonej jakości. To tutaj to zostawię otwarte. Następnie jest transmisja i szczerze powiedziawszy, ja tutaj nawet nic nie mieszam, nie znam się na tym kompletnie, jeżeli chodzi o takie rzeczy, jakieś platformy streamingowe, częstotliwość, typy kanałów i to zostawiam na auto. W razie gdyby w przyszłości wystąpił mi jakiś problem, no to na pewno tutaj bym zajrzała. Ten dron ma jeszcze w sobie coś takiego, co nazywa się Active Track, czyli aktywne śledzenie. Całkiem fajna funkcja, po prostu dron za tobą lata. Możemy sobie wybrać czy od przodu, czy od tyłu, czy od ukosu i tak dalej. Może też nas obkrążyć, więc tutaj te funkcje jakby ciągle są rozwijane, jeżeli chodzi o drony DJI. W tym odcinku to już będzie wszystko i widzimy się w kolejnym. Cześć!